Niech będzie pochwalony Chrystus. Bardzo pozdrawiam wszystkich, którzy słuchają teraz tej informacji, bo przedstawiam piękne zaproszenie na dwudziestego dziewiątego marca w roku jubileuszowym na ogólnopolskie spotkanie rekolekcyjne kobiet Serce Kecharitomene w parafii Matki Bożej Fatimskiej w Bydgoszczy. Rozpoczęcie o godzinie dziesiątej, o dwunastej, samo południe, msza święta jako centrum wydarzenia, bo idziemy do źródła i szczytu, a potem dalszy ciąg spotkania i oczywiście agapa, więc szansa na piękne doświadczenie wspólnoty kobiet. Pozdrawiam, oczywiście obejmuję błogosławieństwem to piękne dzieło i już na to spotkanie też z serca błogosławię, by przyniosło dobre, wspaniałe owoce i rzeczywiście doświadczenie wspólnoty pań. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na to dzieło, na wszystkich, którzy będą w nim uczestniczyli, pozostanie teraz i na zawsze. Amen.